Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l. Już dwudziestego drugiego czerwca pierwsza edycja nocnego Wrocław Półmaratonu. Przyjdź i kibicuj biegaczom w noc świętojańską. w w w kropka pół kropka wrocławmaraton kropka p l.
Olimpiada rozpoczęła się na stadionie lekkoatletycznym jedenastego maja. Był to wyjątkowy dzień dla młodych sportowców. Przez moment dzięki ceremoniałowi, jak z seniorskich zmagań olimpijskich, mogli się poczuć jak najwięksi sportowcy świata. Był hymn, uroczyste wciągnięcie flag na maszt i zapalenie znicza olimpijskiego. Później emocjonowaliśmy się już rywalizacją stricte sportową. Młodzi zawodnicy mogli próbować swoich sił w aż dwudziestu pięciu konkurencjach. Niektóre dyscypliny cieszyły się ogromnym zainteresowaniem. Konkurencja była tak duża, że o końcowy sukces było niezwykle trudno. W innych dyscyplinach już sam start dawał miejsce na podium. Warto jednak również promować te mniej popularne konkurencje. Może to da nam wkrótce medal na największej olimpiadzie świata. Rywalizacja w WOMie trwała ponad miesiąc. Wszystko kończyli siatkarze i jeźdźcy. Turniej siatkarzy w kategorii kadet zakończył się zwycięstwem M K S-u Cuprum Lubin jeden. Drugie miejsce zajęła Bielawianka, a na trzeciej pozycji uplasował się drugi zespół M K S-u. Miłośnicy koni spotkali się tradycyjnie na Partynicach, gdzie odbyła się rywalizacja ujeżdżeniowa i w skokach przez przeszkody. W konkursie pierwszym dla juniorów młodszych na kucach wygrała Julia Gilmajer, w kolejnym dla juniorów młodszych na dużych koniach triumfowała Michalina Terlecka, a w rywalizacji juniorów najlepsza okazała się Klara Malinowski. Zakończenie olimpiady odbyło się po zawodach w jeździectwie.
Uczestnicy zdobyli tysiąc siedemset medali złotych, srebrnych i brązowych, które być może będą dla niektórych pierwsze, a być może będą też w kolekcji tymi pierwszymi, a następne to już będą medale Mistrzostw Polski, Europy, świata, a być może prawdziwych Igrzysk Olimpijskich.
Zaszczytu ściągnięcia flag Narodowej, Olimpijskiej i Wrocławskiej dostąpiły Magdalena Matuszewska, Nella Sikora i Dominika Nowak, bardzo utalentowane zawodniczki jeździectwa.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l. Już dwudziestego drugiego czerwca pierwsza edycja nocnego Wrocław Półmaratonu. Przyjdź i kibicuj biegaczom w noc świętojańską. w w w kropka pół kropka wrocławmaraton kropka p l.